Rok tysiąc dziewięćset trzydziesty dziewiąty. Włodek z Gidel, Życzkowski. Ku praźródłom Sławiańszczyzny. W jednym z numerów Słowa Wileńskiego ukazał się artykuł napisany przez pana Wyszomirskiego, w którym na marginesie krytyki dziejawy Szukalskiego o Kraku, synu Ludoli, autor wypowiedział swój pogląd na zagadnienie rasy i kultury sławiańskiej. Bezsensowny splot tych wywodów, których nie aprobowałby żaden z naszych najbardziej krytycznie do sławiańszczyzny usposobionych historyków i prahistoryków, w największym stopniu godzi w poczucie naszej dumy narodowej i dlatego nie nadaje się do dyskusji, a raczej do wytoczenia autorowi sprawy karnej za obrazę rasy, a tym samym i narodu polskiego. Nie będziemy więc polemizować z autorem haniebnej antologii Obelg, której nie dorównuje nawet niemiecki paszkwil Peiskera o Słowianach. Natomiast za rzecz największej doniosłości dla nauki i dla aktualnych politycznych zagadnień uważamy konieczność obalenia kołaczących się w prasie, w podręcznikach, a nawet i w dziełach naukowych tych różnych ujemnych poglądów o dziejach słowiańszczyzny, które przenikając do szerszego ogółu społeczeństwa wpajają destrukcyjne przekonania o odwiecznej, dziedzicznej niższości rasy Sławian. Historia wielowiekowego okresu sławiańszczyzny pogańskiej mogłaby się stać czynnikiem wychowawczym, budzącym w nas poczucie dumy i tężyzny rasowej i narodowej. Była ona jednak systematycznie usuwana w cień niepamięci, wymazywana z naszej świadomości i pomijana w podręcznikach szkolnych, nie tylko dlatego, że według przyjętego na ogół mniemania początek naszych dziejów kojarzył się z przyjściem chrześcijaństwa, ale i dlatego, że na ogół sławiańscy badacze naszej przeszłości nie umieli przeciwstawić sugestiom niemieckiej patriotycznej nauki swoich własnych, niezależnych poglądów. Dziś, w dążności usamodzielnienia naszej kultury od obcych wpływów, podejmujemy trud rzucenia pomostu między teraźniejszością, której jesteśmy współtwórcami, a wielką dziejową przeszłością sławiańszczyzny pogańskiej. Staje więc przed nami palące zagadnienie wyjaśnienia zagmatwanych i niejasnych dotąd zagadnień sławiańszczyzny i sformułowanie naszych poglądów na historię i kulturę Sławian w epoce przedchrześcijańskiej na nowych podstawach naukowych. Podtemat pierwszy. Destrukcyjne urojenia. Źródłem krytycznego, pozbawionego entuzjazmu stosunku społeczeństwa do naszej dziejowej przeszłości przedchrześcijańskiej były, oprócz patriotycznych urojeń uczonych niemieckich, głównie błędne teorie Rostafińskiego, Rozwadowskiego i Brücknera. Teorie te dotyczyły kwestii dla dziejów Sławian najważniejszych, struktury języka i stopnia jego pokrewieństwa z sanskrytem, kultury religijnej i materialnej, wpływów kultur sąsiednich narodów, kultury ludowej i wreszcie kwestii umiejscowienia praojczyzny.
Najwięcej destrukcyjną, ze względu na swą popularność, była teoria Brücknera podająca w wątpliwość istnienie sławiańskiej kultury religijnej. Zamknął on bezkrytycznie oczy na wszelkie historyczne dokumenty stwierdzające istnienie Olimpu bogów sławiańskich, Długosza pomówił o fałszerstwo, nauce narzucił zwątpienie w możliwość wyświetlenia kiedykolwiek mitologicznych nazw, w społeczeństwie zniszczył wiarę w istnienie pogańskiej kultury duchowej Sławian, zaszczepił zwątpienie, że Sławianie w ogóle nie byli zdolni do tworzenia jakichkolwiek samodzielnych wartości kulturalnych. Powodując się przesadnym sceptycyzmem, zarzucił wielu pisarzom naiwność poglądów i brak krytyki, choć byli wśród nich tacy, którzy intuicyjnie wyczuwali prawdę. Sam zaś wprowadził do nauki metodę paradoksów i ekwilibrystycznych twierdzeń, odrzucając większość nazw bogów i uznając je za zmyślone przez kronikarzy tylko dlatego, że nie rozumiał ich znaczenia oraz wprowadzając ich rodowody bez żadnego naukowego usprawiedliwienia, na przykład Marzanny, bogini śmierci, od chrześcijańskiego imienia Marii, Dziewanny, bogini lasów, od dziewanny rośliny, Swaroga, boga nieba, od kłótni, a Jaszę, Ładę, Leli i Poleli od refrenów i wykrzykników piosenek w rodzaju Ojra Ojra lub Terefere. Niezrozumiałość nazw nie może być powodem do odrzucania i czynienia karkołomnych wysiłków utożsamiania ich z nic nieznaczącymi refrenami piosenek. Wszystkie imiona i nazwy miejscowości, dzisiaj tajemnicze, musiały mieć kiedyś zrozumiałe dla ogółu znaczenie i nie wolno było wątpić, że kiedyś będą mogły być przez naukę wyjaśnione. Podtemat drugi. Prajęzyk Sławian. Nie udało się wyświetlić znaczenia tych nazw za pomocą analizy wyrazów języka Sławian dlatego, że zbyt powierzchownie traktowano język, nie wnikając w odwieczne, prastare, ukryte w nim pierwiastki tkwiące jako rdzeń języka w dużej ilości wyrazów, a będące pozostałością mowy pierwotnej Sławian, którą w odróżnieniu od dzisiaj używanej powinniśmy nazywać mową prasławiańską. Zresztą nie dziwmy się zbytnio, że nie rozumiemy nazw naszych dawnych bogów pogańskich, bo nazwy to prastare, sformułowane o wiele wieków dawniej niż dotąd myślano i chęć tłumaczenia ich kategoriami dzisiejszych pojęć językowych była zupełnie nierealna. Nie powstały one przed tysiącem lat, lecz w tych zamierzchłych czasach, kiedy Sławianie z niemowlęctwa zaledwie wchodzili w wiek dojrzałości, kiedy mówili mową wprawdzie tą samą, co i my dzisiaj, ale bardziej pierwotną i prymitywną, z pierwiastków której dopiero powstawały dzisiaj powszechnie używane i zrozumiałe przez wszystkich wyrazy. Znaczenie zaś składowych pierwiastków zostało zapomniane, także nie wiemy, dlaczego takie czy inne słowa codziennego użytku wyróżniają się brzmieniem takiego czy innego zespołu dźwięków, za wyjątkiem najpierwotniejszych, takich jak na przykład trzask, szept, plusk, szum, jęk, syk, dzwon, których brzmieniem człowiek naśladował zasłyszane dźwięki.
W wyrazach tego rodzaju wyjątkowe bogactwo dźwiękowe języka polskiego, tak trudne dla innych narodów do wymówienia, przejawia się w całej pełni. Przytem w niektórych wypadkach, kiedy wyraz jest wspólny aryjskim narodom, brzmienie polskie jest jakby pierwowzorem dla innych. Tak na przykład powstałe już stosunkowo późno, bo w epoce brązu, słowo dzwon, w najidealniejszy sposób odtwarzające sam dźwięk dzwonu, w innych językach aryjskich jest jakby dźwiękowo spaczonym naśladownictwem brzmienia polskiego. Jeżeli w języku polskim mamy brzmienie dzwon, rosyjskim zwon, sanskryckim swan, łacińskim sonare, francuskim sonner, niemieckim schwan, to czy możemy przypuścić, że Sławianie najpierw zapożyczyli rzecz samą, a więc i wyraz, a potem nadali bardziej właściwe brzmienie? Rezultatem nieznajomości praw kształtowania się naszego języka było zbyt kategoryczne odrzucanie pewnych analogii nazw mitologicznych z językiem sanskryckim, na przykład swaroga, w sanskrycie swarga, niebo, które narzucały się same przez się przy analizie nazw przez bliskie pokrewieństwo tematowe. Stanowisko to było tem dziwniejsze, że do czynienia porównań w zupełności uprawniała dość duża ilość wyrazów wspólna obu językom. Na przykład polskie skorupa, sanskryckie rupa, zewnętrzny wygląd, kształt, polskie grzywa, sanskryckie griwa, kark, piana, sanskryckie pena, mięso, sanskryckie monsa, ość, sanskryckie asti, kości, ściera, ścierka, sanskryckie chira, łachman, cześć, sanskryckie czestita, postępowanie, zachowanie się, dym, sanskryckie dhuma, goście, sanskryckie gosti, towarzystwo, zebranie towarzyskie, mącić, mąt, sanskryckie mant, wiedza, sanskryckie vijnana i tak dalej, i tak dalej. Ścisła zależność pewnych wyrazów sławiańskich od pierwiastków języka sanskryckiego daje możliwość odtworzenia prajęzyka Sławian, będącego w podobnym stosunku do dzisiejszego żyjącego języka, jak martwy język łaciński do języków romańskich. Podtemat trzeci. Starożytność kultury. Z wielką wyrazistością na tle głębokiego i ścisłego pokrewieństwa języków sanskryckiego i sławiańskiego, rozdzielonych ogromem przestrzeni i czasów, występuje niezwykła starożytność kultury pogańskiej i kultury ludowej Sławian. Musiały te kultury powstać i ukształtować się całkowicie już przed tysiącami lat, skoro wyrażone zostały w języku tak dawnym i pierwotnym, że aż stały się dla nas niezrozumiałe w swoim językowym znaczeniu.
Potwierdzenie starożytności kultury Sławian znajdujemy już w samym języku, który wbrew przyjętemu przez naukę przekonaniu, tak jak i germański język, posiada wyrazy złożone, tylko że złożenia te, sformowane dla najróżniejszych pojęć dotyczących kultury duchowej człowieka i kultury materialnej, ukształtowały się dużo dawniej od germańskich, także dziś poszczególnych składników naszych wyrazów nie rozróżniamy. Niektóre z tych wyrazów złożonych pochodzą z czasów wspólnoty Indosławian, tak na przykład słowo gospoda, składające się z dwóch słów sanskryckich gras, jeść i padam, miejsce, graspadam, oznacza miejsce do jedzenia. Powieka od sanskryckiego pa, bronić, ochraniać i wie, pokrywać, skąd polskie wieko. Pawieka oznacza ochronę, przykrycie oka. Wieczornica od sanskryckiego niczaja, zbiór, gromada, oznacza wieczorne zebranie. Łopata od sanskryckiego łu, krajać i pata, płaszczyzna, oznacza płaszczyznę do krajania i tak dalej, i tak dalej. Najzupełniej zgodne więc z duchem języka są tworzone przez Szukalskiego neologizmy w rodzaju bogobrząd lub duchtynia, bo kształtują się według tych samych praw językowych, co wyżej wymienione, bardzo dawne i wcale nie wyjątkowe wyrazy. Podtemat czwarty. Światopogląd religijny. Odkrycie prajęzyka odsłoni przed nami wiele zagadek naszej dziejowej przeszłości i naszej kultury przedchrześcijańskiej. Już dziś stwierdzamy kategorycznie, że bezzasadnie odrzucone przez Brücknera nazwy bogów sławiańskich możemy wyjaśnić i uzasadnić językowo, a wytłumaczenie tych nazw mitologicznych i zrozumienie kultu z tymi nazwami związanego rozjaśnia nam mrok tajemnicy osłaniającej wierzenia naszych praojców i jest ogniwem łączącym wszystkie przejawy tych wierzeń uosobione we czci poszczególnych bóstw w jeden logicznie przemyślany i filozoficznie głęboki systemat religijny. Dotychczas chciano widzieć w światopoglądzie religijnym Sławian jedynie najprymitywniejsze, chaotyczne już w zarodku i nieskoordynowane w całość wierzenia. Odrzucano z góry możliwość istnienia przemyślanego systematu religijnego. Ale pozorny chaos był jedynie odpowiednikiem chaosu poglądów w nauce i z niego wypływał. Wyjaśnienie istnienia starożytnego systematu religijnego Sławian zadokumentuje istnienie wielkiej, duchowej kultury przedchrześcijańskiej, świadczącej o naszej samoistnej pozycji cywilizacyjnej w okresie przedhistorycznym. Podtemat piąty. Wpływy obcych kultur.
Stwierdzona starożytność sławiańskiej kultury materialnej i duchowej daje możliwość odparcia ciągle nam narzucanej tezy o jej zależności od kultur sąsiadujących z nami obcych narodów, Germanów i Turkotatarów. Dzisiaj, jakże często za naukowy i obiektywny pogląd uważa się jedynie ten, żeśmy w ogóle żadnej kultury nie posiadali i że nigdy od prawieków nie byliśmy zdolni do samoistnego tworzenia kulturalnych wartości, ograniczając się jedynie do brania i przetwarzania na swój użytek we wszystkich dziedzinach życia kulturalnych zdobyczy innych narodów. Ten pogląd wydawał się tak oczywisty, że zazwyczaj odbywał się bez skrupulatnego przytaczania dokumentów i przeprowadzania ścisłych naukowych dowodzeń. Wynikał on z supremacji w tej dziedzinie nauki niemieckiej, od której trudno było oczekiwać obrony naszych kulturalnych wartości, skoro my sami nie doceniamy wysiłków w tym kierunku i mamy tendencję do łatwowiernego zubożania tych wartości na korzyść innych narodów. Mylny pogląd, że Sławian już w praojczyźnie otaczały narody o wyższej kulturze, upoważniał do często bezkrytycznych wywodów językowych na temat pożyczek. Szczególnie przeceniano wpływ germański. Tak na przykład nazwę dla bydła, skot, wprowadzono z gockiego skat, nordyjskiego skatr, podatek, danina, staroniemieckiego skaz, pieniądze, mienie, twierdząc tym samym, że Sławianie nie znali pasterstwa. Jednak słowo to znacznie przejrzyściej wywodzi się od sanskryckiego koti, ostrze, koniec. Skoti z ostrzem, stąd kąt, ostrze pod przenośnią, łaskotać, łaskać ostrzem i określając najistotniejszą cechę tego zwierzęcia, oznacza właściwie bydło rogate. Przytem wyraz bydło, mając to samo znaczenie co skot, również jest spokrewnione z sanskryckim bit, kłuć, przenikać. Jeżeli zaś skot u Sławian oznacza bydło rogate, a u Germanów podatek, daninę lub mienie, to mamy tu najoczywistszy dowód, że wyraz ten nie Sławianie zapożyczyli od Germanów, ale Germanie od Sławian, biorąc i rzecz, i słowo samo w znaczeniu nałożonej przez siebie Gotów, koczowniczych włóczęgów od sanskryckiego gatwaras, chodzący, daniny. Potwierdzenie tego wniosku znajdujemy u Tacyta, który mówi o Germanach, że lubują się w liczbie trzód, które stanowią ich jedyne i najmilsze bogactwo. Za najważniejszą pożyczkę uważano kupia, kupić, kupiec, jakoby urobioną z gockiego kaupon, czy niemieckiego kaufen. Ponieważ jednak w języku sanskryckim kup znaczy świecić, możemy przypuścić, że raczej sławiańskie niewiasty witały tym wyrazem kupca przywożącego do nas przeważnie świecące ozdoby, przejrzystym określeniem świecidełkarz. Z tych przykładów, których możemy przytoczyć znacznie więcej, wynika wniosek, że to raczej Goci zapożyczali wyrazy, koczując dla grabieży po ziemiach sławiańskich i że dawniej sławiańska kultura stała znacznie wyżej od germańskiej.
Podtemat szósty. Kultura ludowa. W wyniku nieudanych prób wytłumaczenia prastarych nazw dotyczących naszej kultury, nie umiano sobie zdać sprawy z istoty religijnych pogańskich wierzeń Sławian i ich związku z obrzędami i wierzeniami przechowanymi przez lud. Nie umiano skoordynować poszczególnych wiadomości w jedną syntetyczną całość. Powątpiewacze z Brücknerowskiej szkoły byli niezmiernie powściągliwi i naukowo obiektywni, jeżeli chodziło o stwierdzenie rodzimych cech kultury ludowej Sławian, za to szczodrze i bez namysłu, powodowani typową manią wpływologii, widzieli we wszystkim wpływ chrześcijaństwa, chociaż wiadomo było, że Kościół, nie mogąc wykorzenić wierzeń pogańskich, przystosował je do potrzeb nowej religii i przyswoił sobie z konieczności całą obcą mu i nic wspólnego z chrześcijaństwem nie mającą obrzędowość. Starożytność wyrażonych jeszcze w języku prasławiańskim nazw ludowych dotyczących wierzeń, zwyczai i obrzędów i ich ścisły związek z pogańskimi obrzędami pozwala nam stwierdzić, że lud przechowywał i przechowuje dotąd w różnych zwyczajach, obrzędach i zabobonach prastare pogańskie wierzenia, zatraciwszy tylko z biegiem czasu ich związek z imionami bogów. Tradycyjna ciągłość pogańskiego światopoglądu religijnego została zachowana, bo prymitywizm ludu daleko nie odbiegł od prymitywizmu naszych praojców, prasłowian. Kościół zburzył tylko tę wyższą, hierarchiczną, kapłańską nadbudowę wierzeń, bynajmniej nie naruszając ich zasadniczych podstaw, którym śmiertelny cios zadała dopiero stopniowo do ludu przenikająca oświata wydzielana ludowi ręką Kościoła. Podtemat siódmy. Praojczyzna. Odkrycie prajęzyka daje nam jeszcze możliwość wytłumaczenia dotychczas niezrozumiałych nazw topograficznych i plemiennych, co w konsekwencji będzie miało olbrzymie znaczenie dla konkretnego ustalenia kolebki ludów sławiańskich, dotychczas stale przesuwanej na wschód, za Wisłę, Niederle, za Bug Rostafiński, za Niemen Rozwadowski i do Pińskich Bagien. Pogardzane do niedawna teorie o autochtonizmie Sławian znajdują wreszcie realne oparcie na całym szeregu dowodów, w świetle których ujawni się paradoksalność poglądów stworzonych przez autorytatywnych powątpiewaczy, którzy praojczyznę Sławian umieszczali na terenach najpóźniej przez nich zaludnianych jedynie dlatego, że tam nomenklatura miejscowości była ukształtowana z wyrazów żyjącego, ogólnie zrozumiałego języka. Natomiast ziemię między Łabą i Wisłą, od prawieków zaludnioną przez Sławian, a więc posiadającą prastare nazwy wyrażone pierwiastkami prajęzyka, które to pierwiastki stanowiące rdzeń języka w mowie codziennej używamy i dziś w ukształtowaniu różnych wyrazów, zapomniawszy jednak ich znaczenie, uważano za kolebkę narodów najezdniczych, które uzurpowały sobie moralne prawo do odwiecznego władania tymi ziemiami.
Uzyskane mocne oparcie dla autochtonizmu Sławian w nazwach topograficznych i plemiennych ułatwia rozstrzygnięcie wielu zagmatwanych zagadnień archeologii, a między innymi wyjaśnia ostatecznie kwestię przynależności kultury łużyckiej i kwestię zaludnienia Europy w najdawniejszych czasach. W dalszym rozwoju badań językowych będziemy mogli rozgraniczyć, które narody były naprawdę aryjskie, a które zarianizowane. Może się okazać, że niektóre narody zaludniające Europę niesłusznie uzurpują sobie prawo do aryjskiego pochodzenia, będąc zaledwie nieco zasymilowanymi przybyszami. Co do Słowian, już dziś możemy postawić pozornie fantastyczny wniosek, że nie asymilowali się oni do obcych pochodzeniem Indoeuropejczyków, ale stanowili najistotniejszy rdzeń rasy aryjskiej, której kolebką była Europa. Podejmujemy trud sformułowania i naukowego udowodnienia tych nowych poglądów na historię i kulturę Sławian w epoce przedchrześcijańskiej. Na fałszu był oparty krytycyzm do naszej dziejowej przeszłości. Możemy i musimy być dumni, że jesteśmy Sławianami, a to nam pomoże przemóc w sobie ów czynnik destrukcyjny, który w ostatnim tysiącleciu spowodował rozprzężenie rasowych sił dynamicznych Sławian, załamanie się tężyzny i w konsekwencji utratę olbrzymich obszarów ziem, odwiecznie zamieszkałych na korzyść ekspansji innych narodów.